Witam was, tutaj z tej strony wasz Case i
Kaszo.
witajcie w kolejnym odcinku z Terrarii. Jak mówiłem, oczywiście będą one rzadziej wychodziły z tego powodu, że większość będziemy robić poza wizją, bo to drugi sezon, a więc nie możemy zbytnio...
Ponieważ chcemy też dojść do fleszy szybko.
Tak, już mówiłem o tym. Pokażę wam, jak mówiłem, będę wam pokazywał różne rzeczy, które już zrobiliśmy inaczej. No taki magazyn, taki domek, mamy NPC-ów.
Znaczy dużo.
Mamy NPC-ów 4, jak widzicie.
Ogólnie tutaj w tym magazynie tak i w pokoju merchanta widzicie mamy kolorowe pochodnie. W pokoju White'a i w moim też kolorowe pochodnie.
Tu mamy koloseum na zbroję, jeszcze niedokończone, tylko tła to trochę brakuje.
Case akurat ma wyłączone te.
Ta, ja mam wyłączone, bo to mnie wkurwia, to mnie razi po oczach wręcz.
A ja to akurat lubię.
Coś. No i taki pokoiczek dla pielęgniarki. I to wszystko, co Nie, jeszcze zbudowałem w jaskini takie dla górnika, ale jeszcze się nie przeprowadził niestety.
Te
O, przeprowadził się teraz. Patrzcie. No dobra, idealnie. A więc dzisiaj mam pewien pomysł. Jak widzicie, mam w ekwipunku mining shirt, inaczej strój kopacza, wydobywacza, nie wiem jak go nazywać.
górnikarz.
Górnika, no. <clears throat> Dzięki. I mam pomysł, żeby wykopać specyficzny tunelik, w którym obszarze on się respi, przez co będę miał większą szansę go tam spotykać. Pamiętam mniej więcej, w którym miejscu on był, zaraz wam powiem. Się tutaj mi respi często. I jak tu przechodzę, to on sobie tutaj łazi. No to myślę, już włączam.
Włącz od razu tarczę, co?
Myślę, że zrobię to na przyspieszeniu oczywiście, żeby was nie męczyć. Wykopię tutaj specyficzne miejsce, ciemne i wzdłuż długie. Może będzie się respił, może nie. Mam nadzieję, że tak. Przyspieszenie będzie dosyć szybka, więc widzimy się za chwilę.
Dobra, skończyłem. Jest. Jest może nie jest za wielkie, lecz po prostu to jest i tak lepsza alternatywa niż szukanie go po jaskiniach. Jak widzicie, respił się tutaj już nie jeden raz. Chyba ze 3 razy. Kopiąc, znalazłem go tutaj. I oczywiście żaden nie wyrzucił spodenek, bo po co. No i będę tutaj sobie od czasu do czasu przychodził i kampił. Oczywiście to nie znaczy, że nie będę też schodził na dół i ogólnie penetrował pobocznych jaskiń. Jak widzicie, są tutaj małe, a im niżej, no tym lepsze po prostu. W ogóle nie wiem, po co się wspinam w górę.
<clears throat> Jest nocka. Kicha. Zaraz się widzimy. Dobra, jest noc, jest arena. Arena zbudowana przez Kaczora. Spójrzcie, z jaką precyzją w ogóle jest to wyrobione.
Jest gówno, jak chuj.
Niestety ma lagi, co może przeszkadzać nam w walce.
Jeżeli się nie da.
No ale dobra, spróbujemy.
Nie to.
Zaraz przeleci. Gdzie to oko?
No to właśnie.
To daje Poczekajmy jeszcze chwilę.
5 lat.
Dobra, próbuję drugi raz. Dobra, jest. Przyleci teraz.
Jest.
Nie wiem gdzie.
To powiedz mi, kiedy przyleci.
Jest! A, tutaj!
Nie! Jest, trafiłem go! Chyba bawi.
Ło! Ło, prawie dadłem przez własne bomby!
O, jest, nie widzę! O!
Dobra, muszę odpocząć chwilę.
A ale w dół, a to jest na górze.
Nie, dobrze waliłeś. Chrzanić go.
Bijemy go.
Uciekaj. Masz poty?
Mam.
To dobrze. Mogłem jednak się nie bawić tymi granatami. To jest niby dobre, ale ja słabo ich używam.
Idziemy!
No pa, jeszcze zombie się przylógł tutaj. Zostaw kaczora!
Zostaw mnie.
Znajdź sobie równego przeciwnika. <laughs> Ja tam widzę, że cię oczy oblegają.
Daję.
Zaczekaj, zażyję sobie tutaj, wiesz. Magicznego napoju.
Dumbledora.
<laughs> Powerade. O, zmienia się. Aż ty kurwa, na mnie pójdziesz, to dobrze. Dawaj kurwa. Dobra, używaj tego bumerangu, bo widzę, że tutaj wszędzie shurikeny leżą i latają. Co za menda.
Trzymaj go ode mnie z daleka. Trafiłem go. Krytyka dodałem.
<laughs> Au.
Właśnie!
Wow. Straciłem fokusa, wybaczcie.
Jo.
Wow. Wybaczcie, straciłem fokusa.
Co to znaczy?
No wyszłem! Z Terrarii niechcąco, kliknąłem poza nią.
A.
O!
Wszędzie łapy lata.
Dada, mamy nasz upragniony... Ja go nie mam, a mam. I nasiona.
Ile go masz?
52.
To nie wiem, czy na dwa miecze starczy.
Chodź sprawdzimy. Jak to będzie wyglądało.
Ale...
Też jeszcze, zaraz będziemy kończyć, tylko sprawdzę, jak to wyjdzie. Ile to sztabek będzie? Pewnie mało. O kurwa. O ja pierdolę, ale mało.
Ile?
Damy kaczorowi mieczyk. Z powodu, że ma lagi, więc musi sobie jakoś radzić.
Yeah!
Proszę, kaczorek. Nie sprawdziłem nawet, czy jest jakiś buff.
Dziękuję. Nie ma.
Nie ma buffa? To trochę chujowo, ale dobra. Zawsze coś.
A ty jaki masz miecz?
M, B, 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 poczekaj. Iron.
A chcesz silver?
Możesz dać silvera.
10% do speeda.
Dziękować. To na pewno mi będzie lepiej służyło niż to. Ach. Dobra. Jak widzicie, walka była udana. O, szybki jest nawet. A więc już oczywiście nie będę wam pokazywał żadnych walk z tym bossem. Bo mówiłem, to tylko na streszczeniu jest pokazane, co robimy i że gramy w ogóle jest pokazane. <laughs> A więc subskrybujcie, dawajcie okejki i do ulubionych, no i epickę.
Yo!
Yo!